Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Popularna specjalizuje się w sprzedaży części zamiennych dla AGD, chłodnictwa i klimatyzacji. W naszej ofercie znajdują się m.in. sprężarki, chłodnice, agregaty, klimatyzatory, czynniki chłodnicze, narzędzia serwisowe, wentylatory oraz ponad 10 tysięcy innych indeksów dostępnych od ręki. Posiadamy również uniwersalne części zamienne stosowane w profesjonalnych urządzeniach gastronomicznych, w tym termostaty, ograniczniki temperatury, płyty grzejne, silniki wentylatorów, kondensatory, termobary. Nasze usługi oferujemy w centrali firmy w Warszawie oraz w filiach zlokalizowanych w Lublinie, Białymstoku oraz Olsztynie. Skutecznie docieramy z naszą ofertą do każdego klienta w kraju i za granicą. Oferujemy wysoki poziom usług i gwarantujemy najwyższą jakość produktów. Zapraszamy!